Witam w części drugiej. Rozmawialiśmy o tym, jaka przyszłość czeka Windows, a teraz kolej na Androida. Android się teraz bardzo unifikuje. Po nowym roku czeka nas nowa wersja systemu.
Ice Cream Sandwich.
Tak, co możesz mi o nim powiedzieć?
Przede wszystkim, to, tak jak rozmawialiśmy o Windows 8 i Windows Phone, że będą wyglądać podobnie. Tak samo Android też przeszedł swoją lekcję i no, wyszło z niej, że unifikacja to jest podstawa. Google wprowadza teraz nową wersję systemu Android, właśnie nazwaną Ice Cream Sandwich, oznaczony cyfrą 4. No i to będzie odejście od systemów tylko i wyłącznie smartfonowych i tylko wyłącznie tabletowych. Tak jak system smartfonowy, czyli kolejne edycje tam Froyo, Eclair, Gingerbread i wcześniejsze wersje, bardzo się sprawdziły i zyskały olbrzymią popularność na całym świecie. Połowa rynku praktycznie należy do Google'a smartfonowego. Tak, na tabletach no, można z czystym sumieniem powiedzieć, że nie za bardzo to wyszło. No, zabrakło właśnie jakby ekosystemu aplikacji i tutaj Google trochę przegrało.
Czyli przegrali dlaczego? Bo nie było aplikacji na ten system?
Nie było aplikacji, tak, po prostu ciężko było, nie było aplikacji, też Android Market nie był przygotowany do systemu tabletowego. Tak naprawdę nie można się było połapać, czy ta aplikacja jest na smartfona, czy ona jest dedykowana na tablety. No i Google się chyba uczy na błędach. Teraz Ice Cream Sandwich to będzie jedna wersja systemu, która będzie przeznaczona i na smartfony, i na tablety, będzie poprawiona. I co ciekawe, bardzo dużo elementów zostało wziętych z wersji tabletowej, na przykład brak fizycznych przycisków, które zostały zastąpione przyciskami software'owymi wplecionymi w interfejs.
Ale myślisz, że łatwo będzie przeprowadzić taką unifikację? W końcu Android jest na czy smartfonach, czy tabletach różnych producentów. Każdy producent może wprowadzić na przykład ekran innej rozdzielczości. No i nie będzie z tym żadnego problemu?
Tak, ale taka sytuacja jest teraz na smartfonach. Smartfony z Androidem mają ekrany o jakiejś tam mizernej rozdzielczości 200 iluś pikseli na 400 ileś, ale są też już ekrany HD. W kontekście tylko poprzerabiania grafik albo podrabiania innych grafik do aplikacji w innej rozdzielczości to nie ma żadnego problemu. Natomiast będzie znacznie prościej, skoro będzie jeden kod, na który się będzie robiło aplikację i będzie je można dostosować, korzystając z jednego kodu do ekranu smartfonowego i do ekranu tabletu.
Wspomniałeś wcześniej o Android Market, że nie był przygotowany właśnie na wejście tabletów. No ale jak widzimy, rozwija się on dosyć prężnie. Ostatnio stuknęło mu 10 miliardów pobrań. Jest to wynik bardzo dobry, gdyż wystartowali mniej więcej w tym samym czasie co App Store od Apple, bo App Store w 2008 W lipcu, a Android Market bodajże w październiku, więc dosyć mały odstęp czasowy.
Godny podziwu.
No i Apple Store bodajże, App Store, przepraszam, bodajże miał chyba 15 miliardów w czerwcu, więc idą nieźle.
No. Tak, tylko że w App Store znacznie więcej aplikacji to są aplikacje płatne i też deweloperzy więcej zarabiają w tej chwili na nich, natomiast w Android Markecie są głównie aplikacje darmowe. Tutaj ciężko mówić, dlaczego się tak dzieje, ale no, dla Google'a niewątpliwie jest to problem. Jest to też problem dla deweloperów, którzy tworzą aplikacje na smartfony z Androidem i na tablety. No i z okazji tych 10 miliardów pobrań mamy teraz promocję, czyli wiele bardzo fajnych aplikacji jest sprzedawanych. Aplikacji, które do tej pory były płatne, kosztowały 5, 6, czasami nawet 15 zł, są sprzedawane po 30 parę groszy.
Myślisz, że to jest też po to, żeby jeszcze bardziej ludzi zachęcić?
Zachęcić, tak, to ma być zachęta, żeby wreszcie zapłacić za aplikację, zobaczyć, że to trwa tylko chwilę, skorzystać z Google Checkout. Ja akurat już od jakiegoś czasu korzystam z niego i kupuję płatne aplikacje. Są często znacznie lepsze niż te darmowe, a te kilka złotych warto wydać, myślę. Ale większość osób, z którymi mam kontakt i mają telefony z Androidem, ciągle tego nie zrobiły i wybierają tylko i wyłącznie darmowe aplikacje.
Jeżeli ktoś się decyduje na smartfon i nie kupuje aplikacji, to jakby marnuje potencjał tego urządzenia.
Tak, przypomniałeś mi jeszcze, że jest taka jedna niechlubna rzecz związana z Android Marketem, to jest to, że polscy deweloperzy nie mogą ciągle sprzedawać oficjalnie aplikacji poprzez Android Market, co jest bądź co bądź idiotyczne. W tej grupie państw, które mogą to robić i mogą się rozliczać jakoś z Googlem, znajduje się tam mnóstwo, w tym prawie wszystkie z Unii Europejskiej, nie licząc Polski. No naprawdę, to jest bardzo niechlubne i tutaj wielki minus dla Google'a.
Miejmy nadzieję, że Android Market otworzy się na polskich deweloperów, którzy w końcu będą mogli na tym systemie u nas normalnie zarabiać. Dziękuję Ci, Maćku.